Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Niedziela. Wy ten film pewnie zobaczycie jutro, czyli w poniedziałek. Najprawdopodobniej jest godzina 14:30. Czekam na Marcina, czekam na Jun. Misza gdzieś pojechał z drugim Marcinem i z Pawłem Łysym. Pojechali na motorach coś tam nagrywać. Także zapraszamy na dzisiejszy odcinek. Ja już kończę składać poprzedni film, wrzucać. A przyszedł Marcin, muszę mu otworzyć. John przyszła do pracy. Przyszła Australia.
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 Yeah.
Yeah.
Sorry? 500 ខ្ទឹម Okay.
Dziewczyny jadą na market kupić sobie jakieś sprawy, żeby sobie po swojemu gotować.
Okay, let's go.
A ja muszę zjeść jakiś obiad. A na obiad będę jadł schabowego niedzielnego z buraczkami, prawda?
Się zaraz okaże. Buraczki już są przegrzane. Pyszny tłuszczyk.
Podgrzejemy. Dobry tłuszcz.
Bardzo dobry, najlepszy.
A tu znowu ten garnek czernieje, czy wina gazu?
Nie, wiesz co, nie, już nie czernieje, bo to już jest...
Tak? To co było?
Tak, to już jest to, co było.
Tu mamy frytko ziemniaczki.
One zostały już podgrzane w piekarniku na razie, także tutaj tylko tak zrobię.
No to dobrze. Dobra, dziewczyny poszły na market, będą sobie gotować. A ja czekam na obiad. Oglądam Marcina kanał. Wchodźcie, to pas pieprz. Zimne piwko do obiadu czeka. Kambodża z pianką. Schabowy wchodzi. No i tak mój niedzielny obiad się prezentuje. Ziemniaczki, schabowy przysmażany i buraczki. Powiem Wam, że idealne, idealne. Jeszcze do zestawu domówiłem sobie 3 jajka sadzone, bo ziemniaczki zostały i ten buraczki. Idę nagrać jakiś content. Jun cały czas zmywa. Na strywie coś kroi. Nic się tu nie dzieje, póki co wychodzę. Tak się zmęczyłem tym obiadem, że nie mam na nic już siły.
Spróbuj podnoszenie ciężarów. No, zobacz, jeszcze masz pół kufelka.
Co? Nie, nie, też już nie mogę, pełny jestem.
Jedna słowiańska 105 lat.
Dziewczyny przyniosły jakieś soki, ale to za słodkie dla mnie, więc sobie robię miks z sodą. Jest ok. Coś się gotuje, coś czuję, jakieś zapachy. Tu kurczaki, tam było nasze.
This one, I cook this one.
Teraz. Aha, czyli Jun gotuje muszle.
Small.
Nice smell. A Australia gotuje kurczaka.
Flour, banana, and chicken.
Kurczak w bananach. W liściach banana. Dobra, ja mam tam robotę swoją. Dziewczyny zrobiły, ale ja zjadłem swoje, a Marcin nie chce zjeść, nie chce spróbować. A takie fajne sprawy. Marcin, spróbuj trochę.
Jestem najedzony, przyjechałem po lunchu od żony.
June keep eating.
Then
Owoce z... Co, what's this? Sugar?
salt and sugar.
Salt. Salt and pepper.
And chili.
Chili.
Yeah.
Pokąpaliśmy się w Mekongu.
A słuchaj, ja słyszałem, że ty też YouTube'a otwierasz.
Ja nie.
Nie? Jeszcze nie.
Ja wystawę robię.
No, gdzie? A trochę.
A trochę. Zobacz,
A jak noga? No nic nie ma, śladu nie ma.
Pokaż, bo to zdjęcie Nic się nie stało.
Nic się nie stało.
No. Teraz wygląda jak kambodżański taki.
straty, kurwa, z $1000.
Panikujesz.
Nie stało.
Ale dobrze jest. Powiem ci, następnym razem, powiem ci, można jechać tam grilla zrobić na plaży.
Tak?
Mega, no mega fajne miejsce. Zaraz ci pokażę.
Nie, tam są te wysepki na środku Mekongu teraz. Nie ma wody i można sobie naprawdę postawić, wiesz, leżaki i jest kurde mega fajnie, mega fajnie.
Zobacz, jaka
Need fork ready?
Schabowy.
Brawo.
Ohoho. Słuchajcie, ja trochę poleżałem, oni poobsługiwali sami, dużo ludzi nie ma, ale zawsze ktoś tam coś przyjdzie, kupi. No i co? Dzisiaj, ale wy to już oglądacie jutro, czyli dzisiaj jest niedziela, ja tylko live'a robię. Dobrze się dowiedziałem, Marcin powiedział, bo rozmawiał gdzieś tam z Polski, że w Polsce była zmiana czasu, ja o tym nie wiedziałem i byłem gotowy na godzinę 24 tutaj robić tego live'a, którego już pewnie wczoraj oglądaliście, a mamy o godzinę wcześniej, bym się spóźnił. Misza tutaj coś dopełni kontentu.
Pani Monika od ciebie z kanału została patronką i właśnie do niej dzwonię.
O, pozdrawiamy pani Monikę.
Warszawa, Wola, 52 lata.
Warszawa Wola 52 lata.
Tak.
Pozdrawiamy.
No, dobra.
Raport.
Wracamy do tematu. No, Adam dzisiaj robił właśnie taką transmisję na żywo.
O, jedzą, znowu jedzą. Jakiś sosik zrobiły. Proszę, szumi. Z pieprzu i cytryny, soli.
This one.
Tutaj jeszcze jest ten kurczak.
This one.
Tutaj jeszcze muszle są.
Gram C.
O. O.
Okay.
To dla mnie. Dziękuję. No dobra. Jadłem muszle. No to jemy, już mam content. Bo miałem w tym odcinku tak słabo, przez to, że położyłem się spać w dzień.
Oh,
No to jemy. Dziewczyny mi pomagają obierać. June jeszcze coś tam takiego sobie, takiego kurczaka. Ona jeszcze z ryżem.
Flower banana and chicken.
Aha. Słuchajcie, ja to się przygotowuję do live'a. Siedzimy, no tak, dziewczyny tam, Marcin tu, Misza tam. Słuchajcie, jutro pojadę gdzieś tym moim skuterem motorowym i nagram wam troszeczkę jakichś tam miejsc poza centrum. Tak więc troszeczkę zmienimy retorykę i tematykę vlogów. Oczywiście knajpa zostanie główną bazą, ale coś nowego też musi wejść, bo tym bardziej, że tu się coraz mniej dzieje i już zbyt duża powtarzalność. No ile można wywoływać wciąż te same afery prowokować. Także troszeczkę zmiany przyjdą, ale póki co jest jak jest. I też Was namawiam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Ale to jeszcze nie koniec tego odcinka, także jeszcze zostańcie.
Like 500.
Słuchajcie, ze względu, że potrzebuję te drobne, to robimy dzisiaj już unboxing ich napiwków. I który dzisiaj jest?
28.
I to było od pierwszego, nie? Chodźcie na stół z tym, bo to będzie tego, nie? Komisyjnie, June, przeliczajcie, bo ja potrzebuję drobne.
10 dolarów.
Nie wysypujesz tego?
Proszę uprzejmie. Będzie bardziej widowiskowo?
No. To co?
<laughs> Jakiś robak. Zeżar ze 100 dolców, 100%.
Karalu. Karalu. No dobra, Marcin, to przeliczaj, a ja przyniosę grube, bo ja potrzebuję drobne. Już mamy kontencik, zaraz powiecie, ile było, nie?
A może nie.
No prawie cały miesiąc, prawie, tak? Bez paru dni. No, jeszcze powiedzmy, że jesteśmy 10 dni w lockdownie, nie? Czyli tu się wszystko zmniejszyło, spadło, nie?
To tak.
Dobra, oni to już zliczają, a ja idę jeszcze sobie do szmalcomatu, bo muszę jeszcze coś sobie dowypłacić. I zaraz wracam, powiecie ile. Ile, Marcin, tam było z napiwków?
No my żeśmy po 50 dolarów wzięli i tam jeszcze wróciło po 2,5 dolara do boksu z powrotem.
No jak, aby nie było 112 dolarów w sumie? No nie, jakieś tam dwa. Dobra, czyli po 105 dolarów, tak?
No wszystko jedno, to będzie po 5 dolarów. Mniej więcej. Nie, po 55.
Nie, ja mówię, było 105, było.
W sumie tak, mogło tak być.
Dobrze, no to tyle, niestety. Trzeba się więcej starać. Być bardziej miły dla klienta.
Albo otworzyć może knajpy.
A co my lodu nie mamy?
Czego?
Lodu? No nie, nie, a mamy? Mamy.
Odrobinę jeszcze mam, ale co będzie zamówić?
Dobra, to trzeba pamiętać. Dobra, to tyle. Słuchajcie, ja się przygotowuję do live'a, ale w międzyczasie mówię, że chcę sobie rundkę motorem zrobić, odpalić. No i to Misza mówi, chodź, jedziemy motorami. Motorami, to z mojej strony skuterem. Na stację benzynową się zatankować. No to się podtankujemy. No to dobra, to na koń i jedziemy, nie? Ja w nocy to nie trzeba tych zakładać kasków nawet. A maseczkę trzeba, nie?
No.
Na stację, bo to tam.
Na prowincji też nie ganiają za kaski.
Bo to państwowe to trzeba.
Jak ona patrzy na związek z białym facetem versus z
O, ładnie Jun sobie nalewa.
jej rodzice patrzyli na to, że ona do mnie, dla widzenia. Tak wiesz, takie.
Face mask for boss, please.
Ma?
Yeah.
There's mask
Tak, już
Thank you.
for you?
mam wpisane pytanie.
Yeah.
Nie, wpisane już pytanie.
Jadę. We will come back in 20 minutes.
No to będzie jeden temat, to będzie tak, jeden temat. Ja bym zrobił to na zasadzie też jakoś cyklicznego, by się od czasu.
No dobra, to ja jadę po pizzę, bo dziewczyny chcą pizzę, to jadę po pizzę, a Misza pojechał na stację, ja się nie muszę tankować, po prostu miałem z nim podjechać, zobaczyć, ale nie muszę, jadę po pizzę i zaraz mam live'a. Dojechałem, to już widzieliście, będą dwie pepperoni. Pepperoni standard, także to wszyscy jedzą, nie? Placki się robią. Ludzie jakoś akurat nie mają, to szybciej zrobią. Naprzeciwko street food, mój koń. No. Później może kiedyś zmienię, jak się przyzwyczaję do tego. Ja tak nigdy nie jeździłem. Jeździłem skuterem kiedyś w Chinach elektrycznym. Kiedyś, kiedyś, ale elektrykiem. Patrzcie, już jedna doszła. Jeszcze jedna. Elegancko.
Płomienie. Aha, no i oczywiście, jeżeli jesteście z okolic Gdańska, to zapraszam, pizzeria Drewnem Palona. To są nasi znajomi, po pierwsze, po drugie moi współpracownicy, również w Chinach import robiliśmy razem, a też i patroni, i Marcina teraz wsparli. Restauracja Drewnem Palona, włoska, głównie pizzeria oraz inne dania. Na hasło raport z państwa środka dostaniecie 10% zniżki, a na może jeszcze jak coś więcej zamówicie, to dostaniecie jakieś tam darmowe gratis, jakieś małą buteleczkę wina czy coś takiego, ale to mówię, to już jest nieobligatoryjnie, zależy od humoru szefa i od ilości waszego zamówienia, wielkości. Oczywiście dowozy, Drewnem Palona, pizzeria Gdańsk. Dobra, druga pizza też wyjechała, zaraz będzie pocięta. Zabieram, wracam i robię live'a, którego już pewnie wczoraj widzieliście, no bo odcinek pójdzie dopiero jutro. Ja tak z jednym dzień wyprzedzenia nagrywam, a to też z tego względu, że gdybym nie nagrał któregoś razu, to będę miał jeden dzień w zanadrzu z jakichś przyczyn. Tutaj też lokalny fast food, ale naprawdę mało ludzi, naprawdę mało ludzi. Jest niedziela wieczór, może dlatego, ale też wiemy dlaczego tak się tu wszystko też zmniejszyło. Dobra, ja zapłaciłem $10 za obie pizze, czyli po $5 plus napiwek. Taka pepperoni, standard klasyk, dobra pizza. Polecam też, jak tu będziecie, a jak nie, to mówię, Drewnem Palona, Gdańsk. Patrzcie, podjeżdżam pod skrzyżowanie i zaczynam trąbić i słyszę, jak bluzga do siebie. Jak Krzysztof jakieś tam na K, na H poszły na tego, co trąbił, nie? Dobra, Krzychu, jedziemy. Ja byłem po pizzę, dla dziewczyny chciały pizzę, wiesz? No. Dobra, chowam telefon, nie? Ale mówię wam, podjechałem, zatrąbiłem i widzę, jak tam pod nosem na K, na H poszły.
Ja nie lubię, jak ktoś bez powodu.
A stanąłem za nim i trąbię. <laughs> Dobra. No, to ja cię wyprzedzę. Jedź, Krzychu.
Zaraz jedziemy, zobacz. No, takie są przypadki tutaj.
Dobra, słuchajcie, ja zaraz live'a odpalam, dosłownie za parę minut. Dziewczyny, jedźcie, Marcin, zjedz sobie kawałek pizzy. Mamy pizzę, dla wszystkich starczy. Krzysztof, zjedz sobie kawałek pizzy, bo dawno nie jadłeś porządnej pizzy włoskiej. A my tu musimy... Srele, me and June. Very important. We sit here. Krzysiek, to dobrze wyczułem z mowy ust. Co tam powiedziałeś?
Powiedziałem, wszystko okej. Trąb na mnie cały czas.
Nie, no, mów, co powiedziałeś tam, że ja No.
Będę czekał. No powiedziałem, kurwa, co mi na mnie trąbisz? Ja tu czekam na przejechanie ulicy. Tak było.
Na razie go nie musisz wprowadzać, bo tu on tu stanie, a tu Krzysztof siedzi, to mówię później, nie? Dobra, ja muszę live'a robić, bo jestem spóźniony, jak zwykle. Wyjadam resztki. A mamy jeszcze jedną.
Takie zwierzę.
Odmierzam czas, nie używam.
KGB.
Nie liczę godzin i lat do życia.